Dlaczego ten shitcoin tak rośnie? Co to, co to w ogóle ma być? No, co to jest?
Tak, rynek kryptowalut to jest zdecydowanie inny świat, który dla wielu osób pozostaje kompletnie niezrozumiały. Tylko że nawet na rynku krypto da się znaleźć inwestycyjne fundamenty.
What the hell is even that?
Tak dobrze słyszycie. I jednym z takich fundamentów i bardzo silnych hipotez inwestycyjnych dla mnie stanowią dziś stablecoiny. Stablecoiny stają się fundamentem nowoczesnych finansów, a ich rosnące znaczenie widać zarówno w adopcji przez globalne firmy, jak i w działaniach regulatorów. W świecie zdecentralizowanych finansów zaczynają też grać coraz większą rolę, eliminując problem zmienności tradycyjnych kryptowalut i jednocześnie umożliwiając szybkie i tanie transakcje transgraniczne. Więc jeśli szukasz ekspozycji na rynek krypto, który ma sens fundamentalny, to właśnie będą to stablecoiny. Partnerem odcinka jest Freedom dwadzieścia cztery, broker będący częścią grupy Freedom Holding notowanej na amerykańskiej giełdzie Nasdaq. Dołącz do prawie tysiąca dziewięciuset inwestorów w strefie Premium D N A. To najlepsze miejsce do inwestycyjnej edukacji, również dla Ciebie. Dziękuję Wam za wszystkie sześćdziesiąt dwa tysiące Waszych subskrypcji. Pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać i zostawcie swoją już teraz. Okej, zacznijmy od tego, czym w ogóle są stablecoiny. Stablecoin to jest taki rodzaj kryptowaluty, która charakteryzuje się stałą ceną najczęściej względem dolara. Stabilność tego kursu zazwyczaj osiąga się przez powiązanie wartości tego tokenu z aktywami rezerwowymi, które mają zabezpieczać wartość tego stablecoina. Na przykład stablecoin powiązany z dolarem amerykańskim będzie co do zasady wart jednego amerykańskiego dolara. No a przynajmniej powinien. Czasem faktycznie dochodzi do tak zwanego depegowania, czyli odjechania wartości stablecoina w stosunku wymiany jeden do jednego, ale to naprawdę są rozjazdy po maksymalnie jeden do dwa procent i trwają dosłownie, dosłownie chwilę. Jeśli więc stablecoin jest w pełni zabezpieczony dolarem amerykańskim, to jego wartość będzie wynosiła jednego dolara. To trochę jak z parytetem złota wobec papierowych pieniędzy dawno, dawno temu, który kiedyś obowiązywał. Pierwsze papierowe pieniądze były tak naprawdę niczym innym jak potwierdzeniem z banku, że w jego skarbcu, w skarbcu bankowym, czeka odpowiednia ilość złota, którą to będzie można odebrać, jeśli przyniesie się do banku te papierowe potwierdzenie. No to tak w skrócie. Potem banki w ramach pożyczek i rozwoju kredytów zaczęły wystawiać coraz więcej potwierdzeń niż miały w rzeczywistości złota, no ale to już temat znowu na zupełnie inny materiał. Chodzi tutaj o analogię. Analogię, że stablecoiny na podobnej zasadzie utrzymują wartość jednego dolara, Bo w swoim skarbcu, czyli rezerwach, mają mieć taką samą ilość dolarów jak wyemitowanych stablecoinów. Oczywiście istnieje tutaj o wiele więcej możliwości. No nic nie stoi na przeszkodzie, żeby stablecoiny były zabezpieczone bardziej tradycyjnymi aktywami, na przykład właśnie złotem. To rzadkość i na razie mało popularne rozwiązanie. Najpopularniejsze stablecoiny opierają się na dolarze. Firmy emitujące stablecoiny nie zawsze też trzymają czystą gotówkę jako takie zabezpieczenie tego aktywa. Po prostu to jest mało opłacalne. No bardzo często wymieniają otrzymane dolary na jakieś papiery wartościowe, na przykład obligacje Stanów Zjednoczonych, które to pozwalają im jeszcze dodatkowo zarabiać na wypłacanych odsetkach. Ale to zasadniczo niewiele zmienia w kontekście bezpieczeństwa. Stablecoinów nie można też kopać w taki sam sposób jak na przykład bitcoina czy innych kryptowalut opartych o mechanizmie proof of work. Zamiast tego są one zazwyczaj emitowane przez jakąś organizację lub generowane w zdecentralizowanych systemach przez zabezpieczenie innych aktywów. W przypadku takich tokenów jak U S D T czy U S D C, ich emisje kontrolują firmy, które decydują o ilości tokenów w obiegu. Stablecoiny są więc w efekcie tworzone na bieżąco. Gdy użytkownik zdeponuje odpowiednią kwotę, na przykład w dolarach, to firma emisyjna przechowuje tę wartość jako rezerwę, a do użytkownika trafia nowo wyemitowany token. W ten sposób emitenci stablecoinów zabezpieczają właśnie odpowiednie rezerwy na pokrycie wyemitowanych tokenów. Najbardziej popularnym stablecoinem będzie Tether. Jeśli kupicie sobie Tethera o wartości dwieście dolarów, to taka sama kwota zostanie dodana do rezerwy całego projektu, a dwieście tokenów zostanie wyemitowanych i przesłanych do Twojego portfela. Podobny proces zachodzi też w przypadku sprzedaży. Gdy sprzedacie dwieście Tetherów, to ich równowartość zostanie usunięta z obiegu, a pieniądze są pobierane z rezerwy. Tak to oczywiście mniej więcej działa w bardzo, bardzo uproszczony sposób, ale nie o schemat działania stablecoinów tutaj się rozchodzi. Jedne z najpopularniejszych stablecoinów to wspomniany już Tether, który ma kapitalizację około sto czterdzieści miliardów dolarów i U S D Coin, który ma kapitalizację około pięćdziesiąt sześć miliardów dolarów. To dwa największe stablecoiny. I ogólnie większość wszystkich stablecoinów jest oparta na dwóch technologiach: Ethereum i Tron. Dlaczego to takie ważne? No bo stablecoiny to tokeny, a nie samodzielne kryptowaluty, więc korzystają już z istniejących blockchainów zamiast budować własne sieci. Dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze dlatego, że twórcy takiego stablecoina mają na tym oszczędność. Tworzenie, zabezpieczanie własnego blockchaina jest skomplikowane i drogie. Po drugie, popularne sieci, jak Ethereum czy Tron, są już szeroko wspierane przez różne portfele, giełdy i aplikacje. Dzięki temu stablecoiny mogą być używane w przeróżnych ekosystemach bez potrzeby wymieniania ich na cokolwiek innego. Czym takim wyróżniają się więc sieci Ethereum i Tron, że przyciągają twórców stablecoinów? Ethereum z racji na swoją wielkość i popularność to jest dość częsty wybór dla wielu twórców różnych tokenów, no bo jest takim pionierem różnych smart kontraktów, czyli czegoś na kształt programów działających w oparciu o blockchain, które automatycznie wykonują określone warunki zapisane w kodzie. To można trochę porównać do takich cyfrowych umów. Jeśli spełnione zostaną określone warunki, to kontrakt automatycznie wykonuje jakąś zaprogramowaną akcję. Bitcoin z kolei kompletnie nie posiada czegoś takiego. Został głównie zaprojektowany jako cyfrowe złoto i środek przechowywania wartości, a nie jako platforma do używania, do programowania różnych aplikacji. No z tego też powodu taką palmę pierwszeństwa w tym wypadku przejmuje właśnie druga kryptowaluta, czyli Ethereum. Ethereum umożliwia też o wiele łatwiejszą integrację tokenów, podobnie jak Tron. Tron, o którym wielu z Was pewnie nawet nie słyszało, ale to Tron stał się jednym z głównych blockchainów właśnie dla stablecoinów, zwłaszcza z powodu niskich opłat i szybkich transakcji. Na Ethereum opłaty transakcyjne mogą wynosić od kilku do kilkudziesięciu dolarów przy dużym ruchu w całej sieci, natomiast Tron przy przesyłaniu tetherów kosztuje zaledwie ułamek centa. Efekt jest taki, że stablecoiny oparte na Tronie są po prostu tańsze. I poza opłatami istotną rolę odgrywa tu też przepustowość całej sieci i szybkość dokonywania transakcji. Ethereum obsługuje około trzydziestu transakcji na sekundę, a Tron może obsługiwać do dwóch tysięcy transakcji na sekundę. dwa tysiące trzydzieści. Duża różnica. Tether jest największym emitentem stablecoinów i posiada ponad siedemdziesiąt pięć procent udziału w całym rynku. Ponad pięćdziesiąt procent emisji Tethera odbywa się właśnie na blockchainie Tron. Tron stał się wiodącą siecią dla transakcji w Tetherze, a to dobrze pokazuje rosnącą popularność jako metody płatności. Ta sieć oferuje skalowalność, niskie koszty transakcyjne, a to przyciąga użytkowników. Według danych Allium trzydzieści osiem przecinek sześć procent wszystkich adresów stablecoinowych użytych w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego należało do portfeli U S D T na sieci Tron. Według danych z kolei dostawcy płatności Orbital z ubiegłego roku, też dwa tysiące dwudziestego czwartego, dziewięćdziesiąt osiem procent wszystkich transakcji stablecoinowych na Orbital odbyło się właśnie na blockchainie Tron. Ale w tym wszystkim trzeba sobie jeszcze odpowiedzieć na jedno pytanie. Czemu właściwie te stablecoiny mają być ważne? Przecież dolary mogę sobie kupić też, nie wiem, na Revolucie. No to po jaką cholerę mi taki token Tether? Na rynkach wschodzących, na przykład w Afryce, Azji, Ameryce Łacińskiej, globalne sieci płatnicze, takie jak Visa czy Mastercard, często mają ograniczoną dostępność. Tradycyjnie globalni sprzedawcy chcący oferować swoje produkty w tych krajach musieli integrować wiele lokalnych portfeli oraz alternatywnych metod płatności, co było i czasochłonne, i wymagało dużych nakładów, e, kapitałowych, szczególnie w zakresie zarządzania płynnością i różnymi przepływami międzynarodowymi, jeśli chodzi o transakcje. Ale blockchain stał się tu dobrym rozwiązaniem tego problemu. Stablecoiny zyskują ogromną popularność na wielu rynkach wschodzących, w Nigerii, w Turcji, w Argentynie, w Indiach, w Wietnamie, w Brazylii, bo klienci szybko dostrzegają, że stablecoiny zapewniają im dostęp do dolara tak naprawdę, w którym to mogą przechowywać wartość swoich oszczędności i używać tego wszystkiego do transakcji bez konieczności posiadania takiego tradycyjnego Konta bankowego. Popyt na dolary amerykańskie no, nie jest niczym nowym ani zaskakującym. Konsumenci na rynkach wschodzących od dawna dążyli i dążą do posiadania dolara jako zabezpieczenia się przed na przykład inflacją lokalnych walut, które to często mają jakąś ograniczoną wartość międzynarodową. Dostępność i użyteczność stablecoinów doprowadziła do masowej adopcji przez użytkowników tam, w tamtych krajach, czyniąc je naprawdę świetnym narzędziem do jakiegoś handlu międzynarodowego. siedem z dziesięciu krajów o najwyższym wskaźniku adopcji kryptowalut w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to właśnie kraje o niskim i średnim dochodzie według klasyfikacji Banku Światowego. dziewięć z dziesięciu tych krajów to rynki wschodzące. Popularność stablecoinów rośnie bardzo szybko, a adopcja najsilniej przyspieszyła po roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy wiele walut w krajach rozwijających się powoli zaczynała dopadać kosmiczna inflacja, a potem jeszcze zagrożenie wojenne. W skrócie stablecoiny pozwalają więc na przechowywanie wartości waszych oszczędności w dolarach bez konieczności posiadania konta bankowego i płacenia na przykład prowizji za przewalutowania.
Nice.
Oprócz tego stablecoiny są też szybszą alternatywą dla przelewów międzynarodowych. Tradycyjne przelewy bankowe, <clears throat> zwłaszcza między różnymi krajami, mogą trwać kilka dni. Stablecoiny są tu alternatywą dla całego systemu SWIFT, umożliwiając natychmiastowe niemalże przekazywanie środków na całym świecie. Na przykład freelancer z Azji pracujący dla europejskiej firmy może otrzymywać wynagrodzenie w stablecoinach od razu, zamiast czekać sobie kilka dni na przelew bankowy. Coraz więcej firm też akceptuje stablecoiny jako metodę płatności obok kart kredytowych i gotówki, co też jest dużo wygodniejsze od akceptacji tradycyjnej płatności kryptowalutami, gdzie występuje duża potencjalna zmienność wartości kryptowaluty. Przy stablecoinach nie ma tego problemu. Różne firmy płatnicze wdrażają bramki płatności oparte na stablecoinach i umożliwiają tym samym firmom przyjmowanie tych cyfrowych aktywów przy znowu ograniczaniu zmienności, jaka charakteryzuje cały rynek krypto. I te wszystkie elementy wpływają na coraz większą adopcję stablecoinów na całym świecie i coraz większą ich użyteczność. Natomiast wraz z rosnącą adopcją będzie się ona też rozpędzać coraz bardziej, no bo branża finansowa charakteryzuje się bardzo silnymi efektami sieciowymi. Efekty sieciowe to jest taka sytuacja, gdzie użyteczność jakiejś usługi wraz wzrasta wraz z jej popularyzacją. Na przykład media społecznościowe mają ogromne efekty sieciowe. Nikt nie chciałby korzystać z Facebooka, gdyby było tam dziesięciu użytkowników, ale kiedy jest tam miliard użytkowników, to i ty zakładasz tam konto. I podobnie jest też z różnymi systemami do płatności. Dopóki są niszowe, to nikt nie zwraca na nie jakiejś większej uwagi i jeśli gdzieś pojawia się możliwość płacenia stablecoinem, to reagujesz na to w stylu fajnie, a teraz zapłacę kartą. Tylko że gdy jakiś system płatności zaczyna stawać się standardem, to w pewnym momencie zostaje przekroczona granica, gdzie sprzedawca nie może sobie pozwolić na to, żeby nie obsługiwać tego typu płatności, bo po prostu straci dostęp do klientów. Więc popularyzacja stablecoinów będzie charakteryzować się efektem kuli śnieżnej, który już trwa. I takim silnym efektem sieciowym w branży finansowej cieszy się obecnie Visa czy Mastercard, takie dwa standardy płatności, które zdominowały rynek na tyle, że sprzedawcy nie mogą sobie pozwolić na to, żeby nie obsługiwać ich kart, i sądzę, że ze stablecoinami będzie podobnie. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Christopher Waller, członek zarządu Rezerwy Federalnej w Stanach Zjednoczonych, stwierdził, że, cytuję, stablecoiny to w praktyce syntetyczne dolary, które mogą przynieść korzyści całemu systemowi finansowemu oraz że mogą one wyeliminować wiele jego nieefektywności. Ta wypowiedź pojawiła się bardzo krótko po tym, jak firma finansowa Stripe ogłosiła przejęcie startupu Bridge właśnie zajmującego się stablecoinami. Stripe dołączył tym samym do grona innych instytucji finansowych, jak na przykład PayPal, które aktywnie już robią wszystko, żeby integrować stablecoiny ze swoimi usługami. Widać więc bardzo wyraźne i szybkie, rosnące zainteresowanie całym tym segmentem zarówno ze strony instytucji, jak i nawet samych polityków. Stablecoiny mają potencjał, by fundamentalnie zmienić światowy system finansowy, poprawiając płynność i przyspieszając procesy płatnicze, a do tego umożliwi też firmom ograniczenie potrzeby utrzymywania bardzo dużych rezerw gotówkowych na pokrycie różnych płatności, co też uwolni dodatkowy kapitał do ich działania. E, jakie z tego wszystkiego płyną wnioski? No takie, że nie chodzi o to, czy stablecoiny staną się jednym ze standardowych elementów globalnej infrastruktury, tylko kiedy to nastąpi. A to prowadzi z kolei do konkluzji, że ze wszystkich dziwacznych projektów krypto to właśnie stablecoiny mają największy potencjał do tego, żeby wnieść faktyczną, realną wartość dodaną i prawdziwą użyteczność, e, dla konsumentów i dla całych gospodarek. Niektórym fanatykom inwestowania w krypto ta konkluzja może się wydać trochę smutna, no bo przecież inwestowanie w same w sobie stablecoin jest raczej bezcelowe. Z założenia ich wartość nie wzrośnie ani nie spadnie, bo właśnie na tym polega sens ich istnienia, ale to nie znaczy, że na ich popularyzacji nie będzie można zarobić. Jak już wcześniej wspomniałem, najpopularniejszymi kryptowalutami, na których opierają się stablecoiny, które przetwarzają ich płatności, to właśnie Ethereum i Tron. Może właśnie dlatego to Tron w ciągu ostatnich pięciu lat dał zarobić ponad tysiąc sto procent i myślę, że nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Użyteczność stablecoinów jest największa w całym świecie krypto, a one same już teraz zaczynają przeplatać się z tradycyjną bankowością, co trochę sugeruje, że nieuniknione i nadchodzące w przyszłości regulacje prawne całej branży krypto będą stawiać w pierwszej kolejności właśnie stablecoiny na tym prawnym piedestale. Bo w przeciwieństwie do innych kryptowalut, one faktycznie mają gospodarcze zastosowanie. A to sprawia, że krypto, które są z nimi powiązane, mogą faktycznie zyskiwać na wartości. Wniosek jest taki, że zarówno Ethereum, jak i Tron powinny w przyszłości bardzo dobrze według mnie performować względem innych kryptowalut i dlatego ja z tej hipotezy stablecoinowej obok Bitcoina zrobiłem sobie już bazę dla całego swojego portfela krypto. Stablecoiny to nie jest żaden shitcoin.
który jest pompowany na różnym hypie i w szalonym zainteresowaniu. To fundament, na którym naprawdę może wyrosnąć cała odnoga finansów. Szybkie, tanie i dostępne dla każdego, od Wietnamu po korporacje w Nowym Jorku. I oczywiście nie zarobisz na wzroście ich ceny, ale możesz załapać się na tą falę wzrostu na projektach, które są z nimi jakoś powiązane. Jeśli chcesz sam spróbować rozegrać ten trend, to wcale też nie trzeba do tego kupować bezpośrednio kryptowalut. Można na przykład dodać sobie do portfela chociażby E T F na Ethereum. A taki jest bez problemu dostępny na platformie Freedom dwadzieścia cztery, który jest partnerem tego odcinka. Freedom dwadzieścia cztery to część grupy Freedom Holding notowanej na amerykańskiej giełdzie Nasdaq i zakładając tam konto do końca kwietnia możecie zgarnąć od trzech do dwudziestu darmowych akcji o wartości nawet osiemset dolarów każda. Nic trudnego nie trzeba zrobić, wystarczy otworzyć rachunek, wpłacić depozyt, wpisać kod promocyjny i już akcje są gotowe do odebrania. A jeśli chcesz też być bardziej na bieżąco z naszymi poglądami również na rynek krypto, to zapraszam już do wersji Premium D N A, gdzie można dołączyć do prawie tysiąca dziewięciuset inwestorów. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie premium D N A rynków kropka p l, a w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.